Pozycja startowa, to trzecia edycja gry w trzy słowa. Wleciał już zestaw od koleszki. Hehe, heheszki. Pewnie myślał, że będzie ciężki. Zieeew, wierz mi, taki styl LEGO technic, to tylko mogę obwieścić, że z tego łatwiej coś wykręcić. Jest łatwiejszy dla dziewiętrzy. Stary piernik a wymiata. Ratatatatata. Taki jestem egocentryk, to moja omnipotencja. Jesteś wierzący, to uwierz, jestem wszechmogący, wiesz? Wszystko wiem, wszystkich zjem, już wszystkie rozumy żem zjadł. Wejdę między tłumy i będę rozjeżdżał. Jak strzelał po głowach Breivik, to się w głowie nie mieści. Jak sześcian ta głowa, te rymy w nim do potęgi. Więc kontynuacja tych treści, jakie były te słowa? Spacja. Chwilę się rozejrzę, to jak kontemplacja. Zmysł obserwacji. Poczekaj, powiedzieć daj mi, bo ja tak mam, że obserwuję. Później o tym mówię, rymuję, ale też o tym, co czuję. Tak już mam w czubie, ale to lubię. Palcem nie dłubię. Przestać po moim trupie, wtedy przestanę. Nie liczę na ekwiwalent, rozwijam swój talent bez jaj. Ta nawika jest dobra czy kiepska? Taka mnie ogarnęła ambiwalencja. Kończę to podkreślam, jeszcze będzie o mnie głośniej. Siemka.